Cześć, jestem Bartek i od kilku lat pracuję jako iOS developer. Stworzyłem tę serię dla osób, które chcą dowiedzieć się czegoś więcej o języku Swift. Jest to świetny język, który wciąż jest niszowy w Polsce. Daje to dużo możliwości. W tej serii przejdę z Tobą przez wszystkie najważniejsze obszary tego języka na podstawie dokumentacji. I w tym filmie zrobię wprowadzenie, w którym opowiem o zmiennych, typach i wszystkich rzeczach, które trochę przybliżą Ci, czym jest ten język. Wychodzę z założenia, że masz już jakieś podstawy w programowaniu i chcesz zobaczyć, z czym się je język stworzony przez Apple. Przejdźmy do zmiennych i stałych. Zmienne i stałe muszą mieć swoją nazwę oraz muszą mieć określoną wartość określonego typu. Tutaj są dwa przypadki, ponieważ niekoniecznie jest tak, że my musimy Xcode'owi mówić, jakiego typu danych jest przypisana wartość. Pierwszym przypadkiem jest, kiedy rzeczywiście wpisaliśmy, że max number ma być intem i została przypisana wartość 10. Natomiast możemy pominąć słówko kluczowe int i po prostu przypisać wartość całkowitą. Xcode domyśli się, że 0 to jest po prostu int. Kolejną rzeczą, która różni zmienne i stałe, to jest słówko kluczowe, które stoi przed nazwą zmiennej. Let mówi kompilatorowi to, że jest to stała, której nie możemy zmieniać w trakcie działania programu. Var natomiast, czyli zmienna, jest to przeciwieństwo stałej, czyli możemy do woli zmieniać wartość, która stoi pod number. No i teraz warto zwrócić uwagę na to, że Swift jest językiem, który jest bezpiecznie typowany. Oznacza to, że jeżeli byśmy chcieli na przykład do max number przypisać wartość zmiennoprzecinkową, czyli na przykład double, to kompilator nam na to nie pozwoli. Wyświetli błąd jeszcze przed kompilacją, że max number po pierwsze jest let constant, czyli stałą, ale nawet jeżeli byśmy chcieli do number przypisać wartość zmiennoprzecinkową, to dostaniemy błąd, że nie można przypisać wartości double do już wcześniej ustalonego typu int. Jeżeli bym tutaj wpisał double, to wszystko będzie się zgadzało, ponieważ 0 też może być typem double, no ale później podmieniamy tą wartość na już typowo zmiennoprzecinkową wartość. Dodatkowo tutaj warto jeszcze wspomnieć o tym, że Swift pozwala nam wybrać to, ilubitowy typ danych chcemy użyć. Powiedzmy, jeżeli chciałbym tylko ośmiobitową zmienną, to mogę wpisać tutaj ósemeczkę, no i to będzie int, który zmieści się na maksymalnie 8 bitach. Przejdę teraz do komentarzy. Jest to dosyć szybki temat, ponieważ działają one dokładnie tak jak w każdym języku programowania. Mamy jednolinijkowe i wielolinijkowe komentarze. Aby włączyć i wyłączyć komentarz, możemy jednolinijkowy komentarz, możemy użyć command slash. Pozwoli nam to w szybki sposób komentować jednolinijkowy kod. Natomiast jeżeli byśmy chcieli zakomentować wiele linijek, możemy użyć slasha i gwiazdki. Działa to bardzo podobnie jak w innych językach. Wyświetlanie wartości odbywa się poprzez printa. Tutaj też Swift nie wymyślił niczego nowego. Możemy wpisywać stringa. Jeżeli byśmy chcieli połączyć stringa z jakąś wartością ze zmiennej, to możemy to zrobić w ten sposób. I teraz, jeżeli odpalę program, to widać, że number jest 0.0. No bo to jest typem double, jeżeli to zmienię na inta, no to oczywiście będzie po prostu 0. Dodatkowo możemy w princie po prostu wyświetlać same zmienne. Jeżeli bym tutaj wpisał number, to zadziała to tak, jak można się spodziewać. Optionale to dosyć szeroki temat. Chciałbym go zajawić tutaj w tym odcinku, ale oczywiście nie wyczerpię tematu. Optionale są typem danych, który może mieć wartość albo jej nie mieć. Jak pewnie zauważyliście, jest tutaj znak zapytania po typie danych. Właśnie on oznacza, że dany typ danych jest optionalem. I oznacza to nic innego, że do takiej zmiennej możemy przypisać typ nil, szerzej znany jako null z innych języków. Jeżeli byśmy chcieli nila przypisać do jakiejś zmiennej, która nie jest oznaczona jako optional, to kompilator znowu da nam znać, że nie możemy tak zrobić, ponieważ ten typ musi mieć jakąś wartość. Tutaj jeszcze wspomnę o takiej metodzie, która nazywa się optional unwrapping. Jednym ze sposobów na to jest użycie nil coalescing, czyli takiego sposobu na wydobycie albo zamienienie wartości zmiennej w przypadku, kiedy jest ona nilem. Czyli jeżeli wybiorę number optional, i użyję dwóch znaków zapytania, to mogę podstawić wartość, która się wyświetli w przypadku, kiedy właśnie number optional będzie puste. No i teraz widzimy, że przypisałem do tej wartości nila, czyli jest on pusty. Kiedy odpalę program, to powinna wyświetlić się właśnie jedynka. Jeżeli bym tutaj przypisał jakąś wartość, na przykład piątkę, to po prostu wyświetli się number optional. Więcej sposobów na optional unwrapping pokażę w kolejnych odcinkach, kiedy będę mówił o ifach, guardach i innych tego typu rzeczach. Teraz chciałem tylko wspomnieć o tym, że istnieją sposoby na to, aby sprawdzać, czy wartość pod optionalem istnieje. Przejdźmy do zakresu zmiennych. Zmienne mają swój jakiś zakres. Wspomniałem o tym już wcześniej, że możemy do zmiennych przypisywać to, na ilu bitach mają się znaleźć. No i w ten sposób jesteśmy w stanie tutaj poprzez max i też min sprawdzić, jakie są wartości maksymalne na danym typie zmiennych. Jeżeli chciałbym tutaj sprawdzić, jaka jest wartość minimalna u inta, to możemy się domyślić, że jest to 0, ponieważ przytrzymuje on typ nieujemny. Jeżeli chciałbym sprawdzić maksa, to będzie to maksymalna wartość dla 64-bitowej zmiennej uint. Jeżeli chciałbym tutaj zmienić na ósemeczkę, to będzie łatwiej to każdemu z Was obliczyć. Jeżeli wezmę maksymalną liczbę, to będzie to tylko 255. To jest maksymalna wartość, którą możemy zapisać na tych 8 bitach. Type alias jest to taki koncept, który pozwala nam podmienić jakiś typ danych na naszą własną nazwę. No i tutaj przygotowałem taką strukturkę user, która jest zagnieżdżona w strukturze space. I normalnie, jeżeli chcielibyśmy się do niej odnieść w zmiennej, to trzeba by było wpisać space.user i użyć inita właśnie z tej struktury. Natomiast jeżeli byśmy chcieli szybciej dostać się do usera, co może być przydatne przy bardziej złożonych strukturach domenowych, to moglibyśmy zrobić to w ten sposób. Space.user, czyli pod typem user znajduje się space.user i teraz dzięki temu ja mogę usunąć space i użyć samego typu user, tak samo jakbym użył space.user. Oczywiście istnieje więcej powodów, dla których warto znać type alias, ale znowu na pewno pokażę przykłady tych użyć przy lepszej okazji w następnych filmikach.
Ostatnią rzeczą, o której chciałbym wspomnieć, są tuple. Tuple to kilka wartości opakowane w jednej linijce, w taką jakby strukturę. Tutaj jest taki przykład, który łączy nam dwie wartości double pod nazwą coordinates. To jest jeden z przypadków użycia, potencjalnego użycia właśnie tupli. No i teraz, jeżeli byśmy chcieli użyć takich zmiennych, to wystarczy odnieść się do nazwy zmiennej, czyli coordinates, i wybrać albo pierwszą, albo drugą wartość. Natomiast moglibyśmy też zmienić, aby nie odnosić się poprzez zera i jedynki do tych wartości, można nadać też im nazwy trochę na wzór struktur. Jeżeli dodam tutaj nazwy, to kompilator pozwoli mi te nazwy wybrać po kropce. No i jest to bardziej czytelne, właśnie troszeczkę bardziej pcha tuple w kierunku prostych struktur i teoretycznie można je w ten sposób używać, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby to były bardzo proste obiekty. Jeżeli będzie to coś bardziej rozbudowanego, no to oczywiście trzeba skorzystać ze struktur. Tuple też mają dużo więcej przypadków użycia. Jest to jeden z pomysłów, gdzie można je użyć. I to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Dziękuję Ci za oglądanie i do następnego.